Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Dziewiętnastowieczne pałace to ważne i unikatowe miejsca dla mniejszych gmin, takich jak Kołaczkowo czy Wierzbinek. Dzięki funduszom europejskim pałace zyskują zupełnie nowe funkcje. To także przykłady udanych rewitalizacji, na które łącznie w naszym regionie przeznaczono już około pół miliarda złotych. Dokładnie sto lat temu w Kołaczkowie koło Wrześni żył i tworzył w tutejszym pałacu Władysław Reymont, polski noblista. Teraz to miejsce znów potrafi zachwycić.
Na czym nam bardzo zależało, aby ten obiekt tętnił życiem i mieszkańcami, przybywającymi tu osobami.
Tłumaczy wójt gminy Kołaczkowo Teresa Waszak. Zmienił się cały zespół pałacowo-parkowy. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie jeden i osiem miliona złotych. Dawny pałac to dziś centrum życia kulturalnego mieszkańców.
Pałac Reymonta zawsze stanowił miejsce, siedzibę Gminnego Ośrodka Kultury. I wykonanie tego zadania, budowy małego kina społecznościowego, sprawiło, że ten cel kulturalny został pomnożony.
W środku sporo się dzieje. Na co dzień działa klub seniora, ale również dobrze znane w Wielkopolsce kino za rogiem. Małe kino społecznościowe od miesiąca zaprasza na seanse.
Seanse kinowe odbywają się trzy razy w tygodniu, piątek, sobota, niedziela.
Wyjaśnia Mariusz Gomulski z Gminnego Ośrodka Kultury w Kołaczkowie. Jak zapewnia, mieszkańcy z chęcią wybierają wizytę w małym kinie w sąsiedztwie z całą rodziną. Wcześniej w Kołaczkowie funkcjonowało kino objazdowe, a najbliższa tego typu placówka znajduje się we Wrześni.
Największe zainteresowanie mają filmy familijne, te, na które przychodzą dzieci, tutaj rodzice jakby dbają. Troszeczkę mniejsze zainteresowanie jest, jeżeli chodzi o filmy dla dorosłych, ale no, to jest coś nowego, więc e, nasi mieszkańcy się tego uczą. E, uczą się tego, że to jest, bo wcześniej tego nie było.
W sąsiedztwie pałacu już niebawem będzie działać nowoczesne przedszkole Jarzębinka. To miejsce, które będzie odpowiadać nawet najbardziej wymagającym maluchom.
To przedszkole zostało w tej chwili zaadoptowane dla właściwie pięciu grup.
Mówi dyrektor placówki Stefania Felicka. W środku znajdują się trzy sale zabaw dla przedszkolaków i dwie dodatkowe, które w przyszłości również mogą być przeznaczone na potrzeby żłobka. Część sal powstała niemal od podstaw. Jest nowa kuchnia czy przytulne szatnie dla dzieci.
Zostały, zostały przesunięte ściany, zostały zmodernizowane y, właściwie poszczególne pomieszczenia, na nowo rozplanowano szatnie.
Są, jest zrobione wyposażenie kuchenne, ponieważ kuchnia tutaj była nie, nie z cateringu, tylko tradycyjna.
W sąsiedztwie pałacu można też świetnie wypocząć. To miejsce pełne zieleni i wielu gatunków roślin, które można poznać podczas rodzinnych spacerów. Również dziewiętnastowieczny pałac znajduje się w gminie Wierzbinek, na północ od Konina. Tu przez lata mieściła się siedziba urzędu gminy, ale budynek był w bardzo złym stanie.
Gdyż na pewno z własnych środków nie bylibyśmy w stanie tego pałacu zrewitalizować.
Mówi wójt gminy Paweł Szczepankiewicz. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło trzy i trzy miliona złotych. Zmieniło się sporo, a dawny, zaniedbany pałac to nowy gminny ośrodek kultury, gdzie działa między innymi szkoła muzyczna.
Doskonale forma tej działalności jest dostosowana właśnie do tego budynku. Co więcej, wcześniej i teraz odbywają się też różne spotkania i konferencje naukowe, które gmina Wierzbinek organizowała z Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy.
Z budynku korzystają także inne stowarzyszenia i organizacje pozarządowe. To miejsce wielu spotkań.
W ofercie zajęć Gminnego Ośrodka Kultury jest oferta dla dzieci i młodzieży.
Tłumaczy Małgorzata Kozicka, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Wierzbinku. Ośrodek to miejsce wielu zajęć i warsztatów dla mieszkańców. Sekcja szachowa czy zajęcia plastyczne to tylko nieliczne przykłady z oferty ośrodka.
W piątki odbywają się zajęcia grupy wokalnej, a także próby Gminnej Orkiestry Dętej. Sobota to też jest kolejny dzień intensywnych tutaj prac zespołu, tym razem Echo Kujaw, zespołu folklorystycznego, który działa przy Gminnym Ośrodku Kultury w Wierzbinku.
Wszystko to, by znów ożywić miejsce, które kiedyś było ogromnym terenem folwarcznym. Mieszkańcy Wierzbinka zyskali zupełnie nową placówkę w klimatycznym stylu na kulturalnej mapie swojego regionu. To kolejne przykłady, które pokazują, jak zmieniają się zabytki w naszym regionie. Dzięki pomysłom na te miejsca, a także unijnym dotacjom, dziewiętnastowieczne pałace odzyskały dawny blask. Młode pokolenie stawia na europejską integrację. Z okazji osiemnastolecia Polski w Unii Europejskiej zapytaliśmy uczniów, co myślą o Unii i jak im się żyje we współczesnej Europie. Odpowiedź w najnowszym numerze e-magazynu Nasz Region, dostępnym na stronie w r p o kropka wielkopolskie kropka p l i portalach lokalnych.